Pan Krzysztof Mich. Dobry wieczór, szanowny redaktorze. Dziękuję za odpowiedzi na poprzednie pytania. Dziś wpadam z kolejnym. Co sądzi pan, czy przestrzega pan zasad savoir-vivre? Lubi pan elegancję? Czy przykłada pan wagę do szczegółów, dodatków i tak dalej? Ubiór, zegarek, no i dobre maniery. Chociaż braku manier nie można panu zarzucić. No i na spotkaniach, na których byłem, zawsze pan jest elegancki. Ale czy to jest dla pana ważne w życiu? No jest. Ja uważam, że ubiór, nawet ubiór, ubranie to jest wyraz nie tylko takiego tam zamiłowania do elegancji, ale wyraz szacunku dla y, tych osób, z którymi się y, mamy spotykać. Na przykład no, nie wyobrażam sobie, żeby normalny człowiek, normalny człowiek, bo o wariatach nie mówię, bo wariatowi to wszystko może strzelić do łba, natomiast żeby normalny człowiek na przykład przyszedł na recepcję do prezydenta, żeby tam ten go odznaczył jakimś orderem Krzyża Zbolałego, przyszedł w klapkach, w shortach i w jakimś takim t-shircie. No nie wyobrażam sobie w ten sposób, jakby przyszedł, to by pewnie prezydent by mu tam przypiął ten order do t-shirta albo do tych shortów, ale no, okazałby lekceważenie prezydentowi w ten sposób. Jeżeli pan, no dziękuję za miłe słowa pod moim adresem, jeżeli pan mówi, że ja na spotkaniach, na których tam pan był, to zawsze byłem elegancki, no staram się, dlatego że ja uczestników spotkań, tak samo jak swoich czytelników, oni są moimi pracodawcami. Państwo jesteście moim, moimi pracodawcami. Ja tylko dzięki wam zarabiam pieniądze za swoją pracę. Także dziękuję, że te rezultaty tej pracy Państwa interesują i gotowi jesteście tam za nie płacić. No więc trudno, żebym nie, nie okazywał szacunku swoim pracodawcom, swoim, może, mogę powiedzieć, zwierzchnikom. Więc staram się oczywiście, a jeśli chodzi o savoir-vivre, no to on znakomicie ułatwia, konwenans taki, on znakomicie ułatwia współżycie. No wyobraźmy sobie, żebyśmy wszystkie konwenanse odrzucili. No i co wtedy było? Wtedy nie bylibyśmy pewni, czy jak wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia, w którym są inni ludzie i uprzejmie ich pozdrawiamy, to nie bylibyśmy pewni, czy oni też uprzejmie nam odpowiedzą takim pozdrowieniem, czy też rzucą się na nas z nożami i nas zadźgają. Ale to wtedy byśmy, odrzucając konwenanse, to wtedy już nie mielibyśmy takiej pewności. Czy na przykład już nawiązując do tej recept, recepcji u prezydenta, no niektórzy ludzie to uważają, że należy się zachowywać naturalnie, a niekoniecznie zgodnie z zasadami savoir-vivre. Ale te zasady po coś zostały wymyślone właśnie, żeby ułatwić życie, takie współżycie między ludźmi. One zostały wymyślone jeszcze w czasach, kiedy się pojedynkowano i wtedy to uchybienie takim regułom grzecznościowym mo- mogło ściągnąć bardzo poważne konsekwencje na tego, co tam się niegrzecznie zachowywał, bo za niegrzeczność to można było kulę w łeb zarobić na pojedynku albo zostać posiekanym szablą, albo przedziurawionym szpadą, więc ludzie na ogół byli dla siebie uprzejmi. No i w ten sposób się wykształciły pewne zasady savoir-vivre. Natomiast no, co do tych konwenansów takich, no wielu ludzi, jak powiadam, odrzuca konwenanse w imię naturalności, ale powiedzmy, że defekacja jest czynnością jak najbardziej naturalną. Ale nikomu normalnemu nie przyjdzie do głowy, żeby na przykład na recepcji u prezydenta, że tak powiem, zadośćuczynić swojej naturalnej potrzebie na środku dywanu. Wszyscy wiemy, że to jest naturalna potrzeba, ale wiemy też, ludzie kulturalni wiedzą, że do załatwiania takich naturalnych potrzeb to są odpowiednie miejsca, a nie dywan w sali recepcyjnej u prezydenta. Także tak. I drugie pytanie. O ile przejdzie przez moderację, bo mogłem się rozpisać. No widzi pan, przeszło. Czy lubi pan słodkie? Czy jest pan łasuchem? Co pan najbardziej lubi? Dziwny panuje chyba stereotyp, że prawdziwy mężczyzna ma wsuwać tylko tłusto i dużo mięsiwa. Cóż, wolę jakąś czekoladkę lub tiramisu niż burger lub coś z mięsem, w którym nie ma mięsa, na przykład McDonald's, pozdrawiam. No ja co do tych, to ja nie, niestety, wie pan, nie, nie teraz lubię słodkie, właściwie nie tyle słodkie, bo na przykład wolę czekoladę gorzką taką, wedlowską na przykład, jedyna, o taka marka To lubię i kupuję czasami, chociaż doktorzy mi tak odradzają, żebym słodkich rzeczy nie jadł, bo to niestety tam nie służy mojemu zdrowiu. Mam pewne problemy takie zdrowotne, w których lepiej słodyczy, słodyczami się za bardzo nie opychać, ale mogę. Więc z takich słodkich rzeczy to jedną rzecz lubię, poza czekoladą jedyną, to lubię śliwkę nałęczowską. Śliwkę nałęczowską bardzo lubię rzeczywiście, ale też nie nadużywam tego z uwagi na te zalecenia lekarskie. Pan Wojtek Reichel. O, i drugie pytanie pana Reichela. Panie Stanisławie, eksperci alarmują, że listopad taki ciepły nie był przez ostatnie sto dwadzieścia pięć tysięcy lat. Ho, ho, ho. Skąd eksperci wiedzą, co było sto dwadzieścia pięć tysięcy lat w listopadzie? No, myślę, że te oceny ekspertów to są mało wiarygodne w związku z tym, dlatego że o ile mi wiadomo, to stan pogody notuje się od stosunkowo niedawna. W związku z tym, no, nie wiem, czy od początku dwudziestego wieku, pewnie tak. Może tam jeszcze w dziewiętnastym wieku się to zdarzało, ale nie sto dwadzieścia pięć tysięcy lat temu, kiedy w ogóle ludzie no byli, ale na takim poziomie, że albo było im zimno, albo ciepło, a ile tam stopni było, jaka różnica temperatur, to jeszcze w ogóle nie znali pojęcia temperatury, a już co, żeby to ją mierzyć, to już na pewno nie. Czytam dal-, dalszą część. Czy dobrze interpretuję, że tysiące lat wstecz zakazano spalania węgla i nastawiano wiatraków, przez to klimat się ochłodził aż do teraz i trzeba to zrobić ponownie, aby na kolejne sto dwadzieścia pięć tysięcy lat odsunąć od nas wizję katastrofy? No, rozumiem, że pan tu ironizuje. Ja też. No, dlaczego, proszę państwa? Ma pan rację, dlatego że ta teza, na której ci eksperci wszyscy alarmują, że zmiany klimatyczne mają przyczyny antropogeniczne, czyli spowodowane działalnością człowieka, to jest po prostu brednia, to jest fałszywa teza, to jest od, współczesna odmiana łysenkizmu, który był modny w czasach stalinowskich. Zmiany, klimat się oczywiście zmienia, ale jego przyczyny są natury kosmicznej. Żeby tutaj przekonać Państwa o tym, to powiem tak, no, wystarczy być spostrzegawczym, przynajmniej przy jednej takiej. Pory roku się zmieniają. Dlaczego? Nie dlatego, że partia tak kazała, czy dlatego, że ludzie puszczają bąki, tylko dlatego, że zmienia się i to stosunkowo nieznacznie kąt padania promieni słonecznych na powierzchnię Ziemi. A pory roku po upalnym lecie następuje groźna zima, no to zmiany są widoczne, tylko działalność człowieka nie ma z tym nic wspólnego. Druga przyczyna, druga przyczyna, kula ziemska, obracając się, podlega tak zwanej precesji. Precesji i precesja polega na tym, że biegun niebieski, biegun ziemski zakreśla na biegunie niebieskim takie ogromne koło. Zakreślenie jednego koła takiego w ramach precesji kuli ziemskiej trwa dwadzieścia sześć tysięcy lat. To się nazywa rokiem platońskim. I precesja polega na tym, że, kąt, znaczy, że oś ziemska zmienia swoje nachylenie. Raz jest bardziej wychylona ku słońcu, innym razem mniej. No i to oczywiście ma wpływ na klimat. Czy się klimat, bo przez na przykład dziesięć tysięcy lat to Ziemia się zdąży ogrzać, a potem przez następne dziesięć tysięcy lat zdąży się ochłodzić. No i wszyscy myślą, że to dlatego, że dinozaury puszczają bąki, a to nie dinozaury, tylko właśnie takie są przyczyny. Wreszcie trzecia przyczyna to jest też natury kosmicznej. Układ słoneczny pędzi z ogromną szybkością wokół centrum galaktyki Drogi Mlecznej. Mimo że pędzi z ogromną szybkością, to z uwagi na rozmiary galaktyki, jej średnica wynosi sto tysięcy lat świetlnych, no to jedno okrążenie takie zajmuje Układowi Słonecznemu dwieście pięćdziesiąt milionów lat. A ponieważ w czasie tego pędu to oddziałują na Układ Słoneczny inne układy planetarne i inne, a gwiezdne i tam czarne dziury i tak dalej, no to Układ Słoneczny nie porusza się idealnie w osi swojego ruchu, tylko wokół osi swojego ruchu zatacza takie ogromne koła. Trajektorię lotu Układu Słonecznego można porównać do rozciągniętej spirali. No i w rezultacie raz przez na przykład czterdzieści milionów lat Układ Słoneczny przechodzi przez obszar czystej próżni, no to wtedy nic nie hamuje dopływu promieni słonecznych do Ziemi, jest ciepło, Ziemia się zdąży przez czterdzieści milionów lat rozgrzać, a potem na przykład Układ Słoneczny trafia, przechodzi przez ramię galaktyki, no i wpada w obszary takie mgławice pyłowe albo mgławice gazowe. Już jeden procent promieni słonecznych do Ziemi nie dociera, wytłumiane przez te mgławice. No i w związku z tym następuje ochłodzenie. Takie są przyczyny zmian klimatycznych, a nie żadne antropogeniczne, w które niestety wielu ludzi wierzy i nawet sam papież Franciszek wierzy. No nie wiem, kto mu to, <laughs> kto mu nakładł do głowy, kto mu tak nasrał do głowy. Po prostu jestem zgorszony tym jego listem do, na szczyt klimatyczny w Dubaju. Już dawno takich głupstw nie czytałem. Konrad Mierzwa. Szanowny panie Stanisławie, które wydarzenia historyczne naszego nieszczęśliwego kraju by pan zmienił i jakby chciał, by się potoczyły? Bardzo dziękuję za odpowiedź. No, rozbiory w osiemnastym wieku, to bym zmienił, to, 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 żeby się nie, żeby je odwrócić jakoś i nie dopuścić do rozpanoszenia się i bezkarności agentury, bo to właśnie to spowodowało rozbiory. Nie dlatego, że Polska nie miała w sobie potencjału, tylko że agentura ten potencjał obezwładniła i to bym chciał odwrócić, jeśli bym miał taką moc. Damian Hejduk. Szanowny panie Stanisławie, pytanie dotyczące edukacji. W poprzednim odcinku mówił pan o likwidacji Ministerstwa Nauki i wprowadzeniu bonu edukacyjnego. Idea sprawi, że pieniądze popłyną do szkół dobrych, chętnie wybieranych i wymusi konkurencję. Jednak mam wątpliwość. Większy popyt na te szkoły spowoduje wzrost cen, bo przecież liczba miejsc jest ograniczona. A dlaczego? Kto panu to powiedział? Jak w jakiejś branży występuje dobra koniunktura, to powstają przedsiębiorstwa. Zaczęłyby dobre szkoły powstawać, coraz to nowe, a złe by zaczęły zanikać, więc wcale liczba miejsc nie byłaby ograniczona. No nie wiem skąd, no, to jest właśnie to myślenie takie, że liczba miejsc jest ograniczona. Gospodarka jest dynamiczna, nie jest statyczna. I tu czytam dalej. Czy nie doprowadzi to do scenariusza, gdzie miejsc w szkołach dobrych, gdzie miejsca w szkołach dobrych zostaną zajęte przez dzieci z rodzin bogatych, a dzieci biedne będą musiały kształcić się w szkołach słabych. Jak dzieci z rodzin ubogich mogą w takim systemie wyrwać się z ubóstwa? No, widzę, że pan nie rozumie, na czym polega bon edukacyjny. Każdy, każde dziecko, czy tam na każde dziecko jest taka sama kwota. Taka sama kwota. Więc nie ma tutaj dzieci bogatych czy biednych, dlatego że wszystkie dzieci są bogate albo biedne, w zależności jak to oceniamy. I jak mówię, nic takiego, żaden taki skutek by się nie pojawił, bo jakby się pojawił popyt na dobre szkoły, to za popytem by podążała podaż dobrych szkół, a szkoły złe, tam gdzie uczą na przykład masturbacji, to by zanikały, bo nikt by nie chciał za to płacić. Pani Aleksandra Karpacka.
Panie redaktorze, ostatnio wzięło mnie na rozważania dotyczące wiary i zastanawiam się nad kwestią, która będzie brzmiała może dość kobieco, ale proszę potraktować to zupełnie bezpłciowo, niezależnie, czy pytałby o to facet, czy kobieta. Otóż czy nigdy nie budziło pana sprzeciwu to, że nasza wiara przewiduje, iż wiążemy się z kimś więzami małżeńskimi do śmierci, ale nie obojga osób? To znaczy, jeżeli ta druga połówka umrze, to według Kościoła możemy bez grzechu znaleźć sobie, no właśnie, trzecią połówkę albo kolejną drugą. Przecież nawet wśród zwierząt, bodajże najczęściej u łabędzi, osobniki wiążą się i rozmnażają tylko z jednym partnerem w całym życiu. Prowokacyjnie można zapytać, to co, takie łabędzie są na wyższym poziomie duchowości niż my? I czy to ładnie tak, że Bozia pozwala, żebyśmy nie byli wierni jednej osobie na całe nasze życie? Czyż to nie byłoby bardziej chrześcijańskie? I co, w niebie mają czekać na nas dwie, trzy żony, mężowie, to może od razu siedemdziesiąt dwa, tak jak w islamie. No, szanowna pani, polecam taką przypowieść ewangeliczną, jak to Pana Jezusa kusili saduceusze, którzy uważają, że nie ma zmartwychwstania. No i właśnie taki przykład podawali, że tam jeden się ożenił, znaczy kobieta się wyszła za mąż za jakiegoś jegomościa, który umarł, potem wyszła za mąż za jego brata, który też taktownie umarł i wreszcie za trzecim razem za trzeciego brata wyszła i no i ona umarła. I teraz kto będzie jej mężem w zaświatach? No co Pan Jezus powiedział, że w zaświatach to nikt się nie będzie żenił ani za mąż wychodził, więc można powiedzieć, że udzielił im odpowiedzi wymijającej, ale zwracam pani uwagę, że jak nikt z wdowy nie zmusza, czy wdowca, żeby wychodzili ponownie za mąż, więc nie wiem, na czym polega pani problem. To, że Kościół na to pozwala, to nie znaczy, że zmusza. Kościół zna działanie hormonów, w związku z tym tam rozumie takie rzeczy. Petrus Paulus. Szanowny panie Stanisławie, którego papieża ceni pan najbardziej i dlaczego? Pozdrawiam i dużo zdrowia życzę. No dwóch cenię bardziej, bardzo. Leona trzynastego za encyklikę Rerum Novarum, której tam przedstawił zdrowe poglądy na gospodarkę, wolny rynek, i Piusa dwunastego, bo potępił komunizm. To tych dwóch. I tym, tą deklaracją kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.